Hello, wszystkie moje kochane. Słuchaj ta, dzisiaj zapraszam Was na ostatni vlogmas yy, przed świętami. Słuchaj ta, nawet nie wie ta, co mnie dzisiaj jeszcze spotkało. Jest niedziela. Ja miała szykować wszystko na święta, pakować się, ponieważ ja Wigilii nie szykuję, słuchaj ta, bo ja mam jeszcze bardzo kochaną mamusię i bardzo kochaną teściową i one mnie ugoszczą na te święta. Także ja nie szykuję, ja ino piekę ciasto, a potem wyjeżdżamy, pakujemy się i nos w święta nie ma. <laughs> Tak się wycwaniła Wiesia, słuchajcie. Ale miała ją wszystko szykować, a ja dostaję telefon, słuchajcie, od pana, który sobie bardzo zażyczył, żeby szkoła Hello English i Wiesia zrobiła prezent dla jego córki pod choinkę, czyli voucher na zajęcia z języka angielskiego. Słuchajcie, jo w te pędy, w auto, już jestem w szkole, będziemy razem projektować ten voucher, bo nigdy takiego vouchera nie wypisywałam, nie tworzyłam, więc to robię specjalnie dla tej dziewczyny. Mam nadzieję, że będzie zadowolona, że będzie jej się ten prezent podobał. Więc e, słuchajcie, szykujemy voucher, potem będę pakować, wie ta co, nie będę mówić głośno, ale trzeba czasami świętemu Mikołajowi trochę pomóc, nie? Więc będę szykować wszystko, pakować się i będziemy wyjeżdżać. A w święta, kochani, nie będzie nagrywania, bo rozumieta, święta to czas dla rodziny, czas dla mojego syna, dla mojego synusia, dla mojej całej rodzinki najkochańszej. I ja nie będę czasu, yy, prawda, spędzała z telefonem, tylko będę spędzała z rodziną. Mam nadzieję, że to rozumiecie, dlatego dzisiaj pokażę Wam, co będziemy robić. No i patrz, ta, taki mamy projekt. Słuchajcie, tego vouchera na lekcję. Teraz to mamy już pobrane. Byś tak chcieli się uczyć języka angielskiego z Wiesią, słuchajcie, to też wam taki voucher mogę zrobić, to problemu nie ma. Możeta pisać do mnie na priv i będziemy się uczyć razem, a co? I taki mamy gotowy voucher wydrukowany. Teraz jeszcze muszę to podpisać, ładnie zapakować i będzie gotowe. No i kochani, już zaczynamy. Mam już tutaj ten voucher, mam przygotowaną taką, e, słuchajcie, zrobiłam na szybko, na wskroś wolną taką kopertę i to po prostu podpisane przeze mnie. Wszystkiego najlepszego. To jest dla Martyny, więc Martynko, specjalnie dla Ciebie pakujemy, cyk, taką tubkę.
Zrobimy o i gotowe. Dobra. Zaczepią elegancko, cyk i gotowe. Wszystkiego najlepszego na te święta. Ale słuchajcie, dobra, to se czeko, to będzie gotowe. Ale ja już tutaj jestem całą naszykowaną, wieta. Trzeba pakować. Trzeba to wszystko pakować. Ja nie wiem, jak ja to wszystko dzisiaj dam radę, ale zacznę, pokażę Wam, jak ja to robię. Nie będą to nie wiadomo jakie sposoby, najprostsze, ale najprostsze sposoby są zawsze najlepsze. Najpierw to trzeba se wymierzyć, prawda, czy żeby ten pakunecek się wymieścił, żeby Wam papieru nie brakło. Mam nadzieję, że ja se dobrze wymierzyłam. Resztę wycinamy, odcinamy ten papier. Dobra. I teraz tak, będziemy to składać, żeby mi ino tego papieru starczyło. O panie, dobra, czekaj tam, tak to se zagniemy, tu se zagniemy. Dobrze będzie, Wiesia, nie denerwuj się, nawet mi się w jednym miejscu ten wzorek składał. Taśma klejąca, słuchajcie, ja bez taśmy klejącej nie żyję. I teraz patrz ta, zostało nam całe tu mnóstwo y, tego papieru, nie? To żeby go nie marnować, słuchajcie, gdzie to mi się ta paczka kończy, tutaj, ja se to tak utnę i potem będzie mnie jeszcze pasował ten papier do mniejszej paczki. No to i tak to się przedstawia z jednej strony, słuchajcie, tero tu już cyk, zawijamy i tu zaginamy elegancko, mówię, najprostszy sposób. I tero do środeczka, na tu po skosie zaginamy elegancko i z drugiej strony, słuchajcie, cyk, do góry tu jak taki nieładny brzeg, to można kawałeczek se zawinąć, taśma, słuchajcie, najważniejsza i gotowe. O, tero ino można i paczuszka już gotowo z każdej strony. Gotowe. Zawijamy na skosik, siup, karteczkę po tym przyczepimy. Muszę ją przyczepić od razu, bo mam po tym nie będę wiedziała, słuchajcie, do kogo ten prezent był, bo ja mam tyle tych prezentów do zapakowania, że mnie cała noc zejdzie. No ale tak to jest, jak cała rodzina yy, dużo, no to każdemu trzeba co, yy, prawda, załatwić, nie? No nie może tak być, że ktoś będzie bez prezentu.
Bo oni mnie wszystkie kochają, a jak już tak se godomy właśnie o tej rodzinie, patrz tak elegancko, zobacz, ta cyk, karteczkę se tu wybiorę, mam całe mnóstwo i jak se tak godomy o tej rodzinie, to ja wam muszę powiedzieć, że u mnie to cała rodzina jest tako e, właśnie artystyczno i dzisiaj chciałabym już was zaprosić do kolędowania, żebyście se puścili pioseneczkę y, Wiesi świąteczną. Mam nadzieję, że wam się podoba, a po komentarzach widzę, że tak, że się y, podoba bardzo, więc kochane moje, chciałam was jeszcze zaprosić do jednej y, bardzo ważnej piosenki dla mnie, którą skomponowała i y, z, ułożyła tekst moja mama. Bardzo jestem ciekawa, czy będzie wam się podobała, a ja z tego miejsca, bo już tu będę dali se robić, a czas nas goni, chciałam wam życzyć zdrowych, spokojnych, wesołych świąt Bożego Narodzenia w gronie rodzinnym. Mam nadzieję, że wszyscy, którzy mnie oglądają, mają kogoś bliskiego, że nie zostają sami na te święta. No i że będzie tam mogli też się wyszaleć na Sylwestrze i będzie tam mogli się w ten nowy rok wejść y, z czystym sumieniem, z otwartym serduchem, mimo że ten świat jest taki teraz zwariowany, to wytrzymaj ta się ciepło i wasza Wiesia będzie o was myśleć przez całe święta. Serduszka moje, ślę wam buziaczki i zapraszam do posłuchania piosenki jeszcze raz. Merry Christmas!
Dzwonią dzwonki, dzwonią, pada, pada śnieg. Pakują się worki w ten świąteczny dzień. Ja do swego worka nazbieram prezentów i wyślę do nieba serduszka z miłością, uśmiechy z radością, nadzieję wytchnienia i wszystkie marzenia. Kiedy przyjdzie pora, rozwiążę swój worek, rozsypię nad światem to, co niespełnione, dla wszystkich nadzieję i klucze do serc, aby je otworzyć, by zmieniły się, pogodziły się, chwyciły za ręce w tej świątecznej piosence. Spojrzyj prosto w górę na tę świętą gwiazdę, ona ci zatańczy, dziś dla ciebie spadnie. Wymów swe życzenie w tę cudowną noc, spełnią je dla ciebie wszyscy nieobecni, z nieba wyślą moc dla ciebie w prezencie.
W tę magiczną noc.